Witam w nowym odcinku. Dzisiaj w końcu będę tą pompę wspomagania wymieniał, bo strasznie jęczy, posłuchajcie. Chyba ją słychać. Jęczy strasznie i... Dobra, zgaszę auto. Zgaszę auto, bo pewnie nic nie słychać. Strasznie jęczy i już mi się zaczęła zacinać po prostu. Przy mocnym skręcie kierownicy już brak wspomagania po prostu. Rozłączało ją. No i dobra, no ciężki tu dostęp jest do tej pompy. Już kupiłem drugą, znaczy kupiłem, zamówiłem. Używaną. No i oby było lepiej. Trzeba to wyciągnąć. I różne takie tam duperele i dostać się do tej pompy. Za co tu się zabrać? Chyba za ten filtr paliwa. Czego dam radę tak odchylić całkowicie? Co mi tu przeszkadza? Kabel. Wtyczkę, ale wtyczkę mogę chyba odpiąć. Wtyczkę mogę odpiąć. To mogę dać całkiem na. Dobra. Co tu dalej? To trzeba odkręcić. Ja myślałem, że tego nie da się odkręcić, że to są jakieś nity. Ale zajrzałem tutaj. Pod to. Co się okazało? Że tu są nakrętki, które można odkręcić. Tutaj od środka. To są po prostu nakrętki. W którą stronę to się kręci? W tą. To można odkręcić. Chyba. Czy to się kręci? Słaby dostęp tu wszędzie. A mogę tą uszczelkę w sumie zdjąć. Na bok. Tu sobie wejdę. O, i mam dostęp, dobra. Czy ja tu kluczem podejdę? No tak średnio. Ale jakoś idzie. Powolutku. Ja zawsze jak coś robię, to wszystkie palce poobdzierane, ręce poubijane, paluchy sine. No ale tak to jest przy naprawie samochodu. Że zawsze się gdzieś, kurde, klucz prześliźnie i kurde ręka w coś walnie. Powolutku, ja mam czas, mi się nigdzie nie śpieszy.
Na spokojnie. Żeby ta nakrętka tam nie spadła gdzieś. Odkręciłem już tą obudowę tego filtra. No i jest pompa. Teraz jak się do niej zabrać? Są dwa przewody. Jeden od tego zbiornika, a drugi jest od dołu gdzieś. Gdzie on tam jest? Z której strony? Czy to jest na gumowych przewodach, że ja ją mogę wyciągnąć do góry? Czy raczej nie? Oto jest pytanie. Nie widzę tutaj od góry, jak to jest przymocowane, ale teoretycznie powinno być tak, że ja ją mogę wyciągnąć do pewnego momentu, na przykład dotąd, i sobie tam odkręcić. To z boku jest taka śrubka, która trzyma wąż. Kurczę. No i są trzy uchwyty. Raz, dwa, trzy po bokach, które trzymają całą tą puszkę. Do dwóch jest dostęp tu po bokach, a do trzeciej tam z tyłu no nie bardzo. Trzeba będzie jakoś kombinować, bo od spodu patrzyłem, nie ma dostępu do niczego. Tylko wszystko od góry można zrobić. Więc co, wtyczki podpinam i próbuję odkręcać te mocowania. Bardzo fajnie, sprawnie te trzy śrubki poszły, bo jak popuściłem, to normalnie w paluszkach szły. I teraz co? O, ciężka ta pompa. Myślałem, że ona leciutka. Chyba że ten wąż się tam trzyma. On jest jakoś tak zaplątany. Ten. Muszę tutaj to wybadać, jak to ma iść. Aha, ten idzie tutaj. I tutaj. On jest tutaj wkręcony. Aha, z tej strony. Czyli jak ściągnę ten, to co? To będę mógł podnieść. Tak, będę mógł podnieść i sobie tutaj na górze wykręcić. Tak, bo tamten mi trzyma. A ten trzyma. Tylko kurczę. Muszę miskę podstawić jakąś, bo mi płyn wszystki wycieknie. A w sumie jednak nic tam nie podstawię, bo nie ma żadnej takiej miski. Po prostu ściągnę ten wąż, a ten płyn i tak jest do wywalenia. Tylko czy ja go tak ściągnę? Tu jakaś opaska jest. Aha. To ja tej opaski nie widziałem, ale to schodzi. To schodzi. A sobie tu później jakoś to założę. Zaraz jak mi chlapnie w oczy. Auto małe. Czy nie małe? Ale wszystko jest tak upchane.
W jednym miejscu. To jest to taka opaska. O! Dobra, no niestety. Płyn sobie tam ścieknie. Ten płyn i tak w nim już było bardzo dużo opiłków, bo ja patrzyłem. I no niestety muszę nowy kupić. Zostało mi chyba tego płynu pół litry z ostatniej wymiany. No i litrę będę musiał dokupić. Litra kosztuje 90 zł. No ale no trudno. I co, ja to teraz wyciągnę. I będę mógł sobie tam odkręcić. I po prostu wyjąć pompę. Myślałem, że to będzie trudniejsze. Tylko opaskę będę musiał nową dać. I tyle. Ciągnę ją czy nie? No nie bardzo. Ale ona ciężka. Myślałem, że ona waży kilogram. To nie jest takowa. Tu opaska całkiem źle założona. Dobra, mam tu dostęp. To jest chyba klucz 17. Tak mi się wydaje. Zaraz ten przewód odkręcę i tyle. I pompa na wierzchu. Zaraz ją jeszcze porozbieram. Zobaczę, co tam się mogło stać. Muszę troszkę obkręcić. Klucz 17. Tak, pasuje? Pasuje chyba. Bo 16. O, kurde. Żeby to była 16? 17 mi to nie wchodzi. Tak, 17 nie wchodzi, to na pewno będzie 16. Ja to kurde myślę. 18. O kurna mać. Kto to tak zacisnął? W sumie to musi być zaciśnięte. Ale weź to odkręć. Ja pierdziu. Nie ma tu gdzie tego zaprzeć, ani nic. Może ja wyciągnę całkiem tu. O kurde, jakie to ciężkie. Ja pierdzielę. Dobra, do tego momentu ja mogę wyciągnąć. Ale co mi to da? Nie ma się gdzie tu. Poszło. Że ja to najpierw troszkę przyczyścił. To ja myślałem, że to będzie problem z wymianą tej pompy, a to ciach, ciach i wymieniona. Ja tą opaskę raz. Kurde. Gdzie lecisz? Ręką nie odkręcę. Ja tą opaskę ostatnio odkręcałem. Dociskałem znaczy.
Bo mi tu coś ciekło właśnie spod tego plastikowego. Żeby nie dostać płynu w oczy. Lepiej by było mieć okulary, ale zamknę oczy. O, dobra. Nie trzeba. Wezmę ją jedną ręką. Czy nie? Tu mi za kabel zaczepiło. Sobie ją położę. Ten przewód trzeba zabezpieczyć. Troszkę go wytrzeć czystą szmatką. Żeby się... Aha, o-ring. Gdzie ten o-ring był? Bo mi się właśnie tutaj rozleciał. Muszę go wziąć, żeby dopasować później. Tylko muszę nagranie cofnąć i zobaczyć, gdzie on był. Czy tu z przodu, czy z tyłu? Chyba z tyłu. Dobra. A to na razie zrobię tak. Zakryję. Jakoś zaczepię. Ten przewód tak będzie. Na razie. No i co z tą pompą się tu działo? No troszkę tego płynu ucieknie. Kurde, najlepiej jakby tam do środka ciekło, a nie tutaj. Dobra, ja sobie tu odkręcę tą górę. Nie no, raczej regenerować się nie opłaca. Lepiej używaną kupić. Jak tu jest taki fajny dostęp do tego, to ja wolę wydać, dam 150 zł za pompę używaną z demontażu. Wolę dać 150 zł niż te 900 zł za regenerowaną. Bo nową to naprawdę, nowa to ponad 1000 zł. Ja bym nowej nigdy w życiu nie kupił. No ten płyn tak, no można było go jakoś spuścić, ale nie bardzo. Ha, kurde, ten płyn taki się wszystko wymarzy. W sumie ta pompa jest nierozbieralna niestety. No jest to na stałe, nic się nie da tu chyba zrobić. O, poszło. Dobra. W sumie jest, no jest brud, są opiłki. Kurde, oby maglownica nie ucierpiała. Maglownica to jest potężny koszt. Jest pompa TRV. No są opiłki, jest taki brud. Co tu można sprawdzić? Nie wiem w sumie. Tu by można było to odkręcić. I co, wyciągnąć? Tutaj pompy... Gdzie tu jest ten?
Tu jest dziura. Tak, tędy pompuję, a tędy z powrotem jest powrót. Spróbuję to odkręcić tutaj. A czemu dali dwie takie śruby, dwie takie? Nie mam pojęcia. Tam pompa i tak do wrzucenia, więc ja tu nie będę ten patrzył, czy tu brud jest, czy nie. Tylko po prostu ją wyrzucę. Chyba że ją zostawię, jak w razie, bo nie no, regenerować to się nie opłaca. Kurde, rękawiczki. Do wyrzucenia. Troszkę to wyczyściłem. O, wkrętarkę. Mam. Jak to się nazywa? Torx chyba. Torx, tak. No niestety tego się nie da rozebrać. Tutaj połamałem. A, no, połamałem. I tyle z tego. O. No nie da się tego rozebrać. To jest nierozbieralne. Czyli jak oni to regenerują, pewnie jakoś rozcinają. No to jest jakiś, kurde, silikon, nie wiadomo co. Dobra, nie rozbiorę tego. Do wyrzucenia. Tylko później to rozwalę i sobie silnik wyciągnę z tego. Przyszła pompa. Druga, bo jedną zamówiłem w środę. No i sprzedający powiedział, że on od razu w środę wyśle, że w środę już jest. Później wieczorem napisał, że w środę już jest wysłana paczka, że już idzie. Ja się w piątek pytam, piszę, czy paczka dojdzie. On mówi, zaraz sprawdzę. Podał mi numer paczki, ja patrzę, a paczka w przygotowaniu. Jak mi na już trzeba tą pompę. No i co? Odmówiłem mu, on mnie zapewnił, że paczka dojdzie na następny dzień. No to mu uwierzyłem. A okazuje się po 3 dniach, że paczka dopiero w przygotowaniu. Więc wszedłem na Allegro. Cyk, zamówiłem. W piątek, w sobotę przed południem już paczka jest u mnie. No i wiecie, jak ktoś tak oszukuje, no to ja mam to po prostu gdzieś. Albo się pisze, że dobra, paczka przyjdzie za 3 dni, okej. Ale nie, że on mówi, że on wysłał paczkę w środę, a paczka w piątek jest w przygotowaniu dopiero. Więc no. Ja to mam takie oszukaństwo gdzieś. No tamta kosztowała 150, miała kosztować. Za pobraniem zamówiłem. Ale no niestety. A ta mnie kosztowała 300 zł. Pompa wspomagania elektryczna Opel Vectra C z nalepką. Ładna, chociaż czysta. Chociaż ją umyli troszkę. A tamta to była cała opierdzielona w jakieś nie wiadomo czym.
Dobra, trzeba ją rozpakować. I montuję. Po prawej jest moja. Tu ją próbowałem otworzyć, ale to wyłamałem wszystko. A tutaj jest ta, co zamówiłem. No taka sama, identyczna. No nie ma co szukać. Tylko to jest przekręcone w drugą stronę. Ale wszystko identyko. Więc zakładam. Nie wiem, czy jej nie przepłukać czasem. Jakąś benzyną czy czym. Żeby to... Nie wiem. Czy to się czepiać tego, czy nie. A może ją przepłuczę. No to składam to wszystko do kupy. Gdzie ten... O, co ja złamałem? A, to tylko, dobra. Już myślałem, że coś złamałem. To ma iść tu. Czy tu była jakaś podkładka? Chyba nie. Chyba nie było podkładki. Tu był o-ring, aha. Dobra, zapomniałem o tym o-ringu. Tak, miałem go znaleźć i zapomniałem o nim. Teraz sobie przypomniałem. Znalazłem taki o-ring. Już go założyłem. No chyba tutaj był, bo... No tam na pewno go nie było z tamtej strony. A raczej był tutaj. Spróbuję to jakoś zakręcić, a później tamtą opaskę założyć. Kostki na końcu, dobra. Spróbuję to zakręcić, czy to będzie. No by ta pompa działała, nie jęczała i się nie psuła. To by było wszystko dobrze. Kurczę, bo jak ten o-ring tam nie był, to później to wszystko rozbierać, ale raczej tam. Aha, przewód. Jak to ma być? Aha, bo ja tu muszę odwrócić. Miałem ten przewód z tej strony. Jak to jest w końcu? To ma iść w tą stronę. Tam. Tak, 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 tak. O, tak ma to iść. Okej. Są trzy uchwyty i wężyk tutaj, dobra. Czyli to ma iść tak. Czy ja to dokręcę później, jak ja to ustawię? No nie wiem, jak to ma iść. Tutaj, o to chodzi. Czy jak ja zrobię to tak, to mi to będzie przeszkadzało, czy nie? Czy ma iść do góry ten wąż, czy do dołu? No raczej do góry ma iść. Tu ma iść, tak. O, tak ma iść raczej.
Próbuję to tak dokręcić. Mi się uda. Jak niczego nie złamię. Gorzej jakby mi zeskoczył i tu by mi to złamał. Ale w sumie mam drugie. No spróbuję to tak przymierzyć, ale jeszcze troszkę dokręcę. Dalej nie pójdzie. Kable muszę minąć. No teraz tych kabli chyba nie minę. Nic nie urwał. Będzie dobrze. Tu się zaczepił dziad. To odchylę. Kurde, będę musiał go dokręcić, bo mi się poluźnił. Czy ma iść tak do góry? Czy ma być tam wepchany? Nie wiem, czy on ma iść tak do góry. Wąż. Czy on miał iść aż tutaj nad tym? Kurde, jak to miało iść? Raczej nie tam pod spodem. Nie. Dobra, jakoś to założyłem. Ten przewód jednak musi być z tej strony. Tylko jak tu śrubę teraz dokręcić? Właśnie, nie dokręcę jej teraz. Może tu od dołu. Nie ma szans. Chylić to. Też nie zakręcę. Jeszcze raz musiałem wyciągnąć. Teraz dokręcić. Dobra, chyba będzie. Jeszcze ten wężyk trzeba dołożyć. Dałem radę to przykręcić. Nawet na trzech śrubach. Teraz kostki. Jedna, to jest druga. Czy tu było coś jeszcze? Chyba nie, tylko dwie. Raczej dwie. Siedzą, siedzą. Tu coś złamałem, ale trudno. Dobra, pompa założona. Teraz pasowałoby wlać oleju. Tylko to będzie stało, czy nie? Raczej nie. To jest do filtra paliwa, tak? Tak. Pasowałoby wlać teraz takiego starego. Znaczy nie starego. Tu mam taki olej przekładniowy hydrauliczny. Zaleję. Wiecie, przepłukam układ. Wyciągnę ten płyn. I później naleję już tego dobrego. Bo kupiłem ten oplowski. I tak chyba zrobię. Żeby ten układ z tamtego dziadostwa przepłukać. Naleję tego. Lać to, czy lać oryginalny? Mam jeszcze dwie setki, dwie i pół setki oryginalnego. I mam nowy. Z poprzedniej wymiany zostały mi dwie i pół setki. Tutaj mam pełny litr. Kiedy ja to wymieniałem? No niedawno, parę miesięcy temu. To kosztowało 85 zł, a teraz 112. Tak poszło w górę. Ale taki sam jest. Więc chyba zaleję ten. To ile mi poszło? 250, 750. Dobra, spróbuję tym zalać, co mi zostało. Jaki to ma kolor? A, to jest zielony. I taki ma być. Czy ja to tak naleję? Nie wiadomo. Raczej nie. Za długa bańka. Jakiś lejek by mi pasowało. Chociaż z butelki zrobić. Teraz to chyba naleję, czy nie?
Kurde, dalej mi coś tu blokuje. A może tak? Tak też nie. Co za głupia bańka taka długa. No nie dam rady nalać. Jednak muszę zastosować starą metodę, czyli strzykawka, słoik. Po prostu będę tak nalewał. Tak chyba będzie najszybciej. Dobra, teraz pasowałoby to przykręcić, albo chociaż... Bo dobra. Inaczej to zrobię na razie, tak na chwilę. Ten filtr podłączę jakoś. Tak go po prostu tu wrzucę. Się nie powinno nic stać. A, to sobie będzie wisiał. Taka. I odpalam. Zobaczcie, czy ta pompa w ogóle chodzi, bo nie mam pojęcia. Dobra, nie wyje, jest dobrze. Jest cichutko. Teraz tak przekręcę parę razy kierownicę powoli. Ale nie wyje, czyli... Dobra, jest dobrze. Ten płyn troszkę wymieszam. Zaraz go odessam. Jest! Dobra, udało się. Dobra, nic nie cieknie, jest dobrze. Nic nie cieknie, nic nie wyje. Czyli co? Naprawione. Pompa 280, niecałe 300 i olej 112. 400 jakieś 420 zł. No i naprawa darmowa. 420 zł to wszystko kosztowało. Więc nieźle. A najważniejsze, że nie wyje. Czyli jest sprawna ta pompa. Bo ta moja, ona już była no, 2-3 lata. Jakoś tak. No to ta na pewno pochodzi 2-3 lata. Jak tamta chodziła zepsuta <laughs> tyle czasu, no to wiecie. Dobra, składam to wszystko i wyjeżdżam. Opelek naprawiony. No i co, ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.